Siema, witam was w odcinku z Beholdera. Odcinek był nagrywany na transmisji na żywo na Twitchu, Twitch TV xVoces. Zapraszam codziennie o 13. Można sobie poglądać serię na żywo i popisać na czacie. Miłego oglądania. Zakleptuję to. Pijesz. O. Zadzwonię, że on ma trupa, bo nie czuję się ani trochę bezpiecznie u mojego kota. Wybierz numer. O, zadzwoń do Hempa. A nie mogę zadzwonić o tym, że... Dobra, za chwilę to. Towarzyszu Hemp, wszystko zostało wykonane zgodnie z waszymi wytycznymi. Nadal czekam na informacje o biologicznych rodzicach Zuzanny. Towarzyszu Medyna, jesteście jak wrzód na... Niech was diabli. Biologicznymi rodzicami Zuzanny są Jakub i Luiza Krętaczewscy. Mówiłem, że oni są rodzeństwem. Co? Więc Markus jest bratem bliźniakiem Zuzanny? Kim jest Markus? Nieważne. I tak mnie to nie obchodzi. Miłego dnia, towarzysz. Ojojoj. Ojojojojoj. A jakby tak powiedzieć Markusowi, że Zuzia jest jego siostrą? No, aż taki nie będę, ale zadzwonię do nich. Znaczy zapukam. Wielki wódz. Chodź tu, Shimmer. Siema. Dzień dobry. Jakie miał głos? Chyba jakiś taki. Powiedz, kim są biologiczni rodzice Zuzanny. No powiem. Mam dla pana ważną informację. Biologicznymi rodzicami Zuzanny są Jakub i Luiza Krętaczewscy. Ale jak to możliwe? Prawdopodobieństwo mieszkania w tym samym domu jest niezwykle małe. Mógłbym nawet i dla pana obliczyć. Nie, dzięki. Co ja wygaduję? Po raz kolejny zmagamy się z niemożliwym. Nasza córka jest zmarłym dzieckiem Krętaczewskich. To Krętaczewscy myślą, że ich dziecko nie żyje. A ono żyje. I mieszka w tym samym budynku co oni. Trudne sprawy. Pójdę do niego i powiem mu prawdę. Mam nadzieję, że zgodzi się pomóc. Nie byłbym tego taki pewien. Ale zobaczymy. No. Krętaczewski chyba nie jest zadowolony z tego powodu.
Dobra, już koniec. Do telefonu. O. Streamer dla mnie questa. Do telefonu i zobaczę, czy mogę się dowiedzieć czegoś o tym. Znaczy, proszę. Informacja. Nie, informacje są takie tutoriale. Wybierz numer. Centrum eutanazyjnego. Dobra, architektura medal. Początkowo. Nie! Nie jest za wcześnie. Nic nie uporządkowałem. Co wy pierdolicie w ogóle? Czyli czekaj, czyli... Ale ja nie mogę... Zatem ludzkie kości szczątki w szafie. Muszę się dowiedzieć, kto to był. Aha, czyli ja się muszę dowiedzieć, kto to był, a nie zadzwonić i o tym poinformować. Nie wiem, czy pytanie go może lepiej pracownika archiwum? O, jedzenie dla kota kupię. Myślę, że zapytanie się pracownika archiwum o jakichś zmarłych obywateli jest mądrzejsze niż pytanie mordercy o kości. Handel. Mam dla trochę towarów, ale kawior. Ty, ja mogłem chyba ukraść i dać kawior kotu. Dobra, daj z 6 tych puszek. Ranek wychodzi z mieszkania. Zapytam go, o ty pijesz? Alkoholik. Zapytam się Ranka, czy ma jakieś info o zmarłych obywatelach, czy coś. Nie. Czyli wy mi chcecie powiedzieć, że mam się pytać mordercy o martwe ciało, przecież on mnie zabije. Rozmawiaj o szkielecie w szafie. Czy on mnie zabije? On mnie zabije. Panie Leonie, nie chciałbym być natrętny, ale co robi ludzki szkielet w pańskiej szafie? No, nie wiem. No wie pan. Jakie? No wie pan. To moja zmarła żona, którą bardzo kochałem. Tak bardzo, że nie mogłem rozstać się z nią nawet po śmierci. Ten szkielet miał na sobie białe rękawiczki, jestem prawie pewien. Miał.
Nie byłem w stanie jej pochować. Wiem, że wydaje się to szalone, ale proszę mnie zrozumieć. Jej bliskość podnosi mnie na duchu. Skąd mam wiedzieć, że pan nie kłamie? Ten szkielet miał białe rękawiczki. Jesteś ślepy? Czy po co nosisz te okulary? Nie może pan, ale może mi pan zaufać, albo na mnie donieść. Tak czy inaczej, na pewno myśli pan, że zwariowałem, więc pozostało mi tylko zdać się na pańską łaskę. Muszę to przemyśleć. On mnie zabije, no! Skoro wie pan już o moim sekrecie, jeżeli nie doniósł pan jeszcze nikomu o mojej osobliwości, proszę, niech mi pan pomoże. O co chodzi? Nie zostanę tutaj długo. Nie wyobrażam sobie przeprowadzki bez zabrania mojej żony. Potrzebuję dużej walizki, aby ją przemieścić. Przenieść. Ta, którą mam, nadaje się tylko... Nie nadaje się do tego. Proszę, niech mi pan pomoże jakąś znaleźć. I przysięgam, że już nigdy pan mnie nie zobaczy. Ja bym się zgodził i na niego doniósł. Bo jak odmówię, to on mnie zabije. Jak odmówię, to on mnie zabije. A jak się zgodzę... Ty, teraz strzeliłem, że mi się gra nie przyciszyła. Nice, przyciszyłem grę, żeby się nie przyciszyła. Przyciszam grę w środku ten. Dobra, nieważne, jestem ogarnięty. Ale pytanie, czy jak ja się zgodzę, to dalej będę mógł na niego donieść. No nie, bo to był jako osobny wątek. Dobra, zgodzę się. W porządku, pomogę panu. I teraz tak, czy ja mogę do niego donieść teraz? Nie, dalej muszę się dowiedzieć, kto to był. Dobra, ranek. A nie, z tobą nie mogę gadać. Z streamerem mogę pogadać, no dobra. Ale w teorii... Nie wiem, nie chcę udawać tej walizki. Dzień dobry. Zapytaj, czego chce. Co się stało? Krętaczewski wysłuchał mojej historii o Zuzi, a potem kazał się wynosić z jego mieszkania. Błagam, niech pan z nim porozmawia, inaczej moja córka umrze. Każda godzina jest na wagę złota. Pilnie potrzebujemy dawcy szpiegu, Krętaczewski nawet nie chce mnie znać, a to co dopiero wysłuchać. Zrobię co w mojej mocy, proszę pana.
Dobra, krętacz. On nie miał głosu, z nim nie gadałem. Chyba. Dzień dobry. Panie Krętaczewski, musimy porozmawiać. Sprawa ma delikatny charakter i dotyczy pańskiej rodziny. Zamieniam się w słuch. Niech pan mnie nie pyta, skąd to wiem, ale pańska córka, która według ministerstwa zmarła przy porodzie, ona żyje. Co takiego? Jakim cudem? On miał taki głos, dobra, już pamiętam, z nim gadałem, on miał taki głos jakiś dziwny, podkręcany, taki podejrzany. Nie wiem, czy pomylili się w szpitalu, czy może ktoś zrobił coś potajemnie, ale to prawda. Pana córka żyje i została zaadoptowana przez inną rodzinę. Proszę mówić dalej. Jakimś cudem mieszka w tym budynku. Jakim cudem mieszka w tym budynku? To Zuzia Shimmer. Klaus Shimmer był u mnie i wygadywał jakieś bzdury. Myślałem, że jest pijany, ale teraz rozumiem, dlaczego się tak dziwnie zachowywał. Co mamy teraz zrobić? Nie jestem zbyt dobry w takich sprawach, ale uważam, że nie powinien pan działać pochopnie. No w pana miejscu przemyślałbym to na spokojnie. Ma pan rację. Muszę pobyć sam z moimi myślami. No i skipnąłem jeden. Poznaliśmy się z żoną, kiedy byliśmy jeszcze dziećmi. Mieszkaliśmy po sąsiedzku. Chodziliśmy do tej samej szkoły. Liczę, że nie będzie pan działał pochopnie, panie Krętaczewski. Spokojnie. Nie zamierzam urządzać scen, czy w żaden inny sposób narażać dziecko na traumatyczne przeżycia. W końcu ma rodziców i bardzo ich kocha. Ma pan rację. To bardzo delikatna sprawa. O, jeszcze z Luizą pogadam. O, Luiza właśnie wychodzi. Dzień dobry. O, witam. Jak się pan ma? No tak średnio bym powiedział. No tak średnio bym powiedział. <laughs> Gdy miała pani przypadkiem butelkę importowanego wina, od razu poczułbym się o wiele lepiej. Chyba wszyscy w tym budynku to są jebane alkosy. O nie, nie, ministerstwo zakazało posiadania importowanego wina. My przestrzegamy praw. Oprócz twojego męża. Przepraszam, to był słaby żart. Proszę uwierzyć, że jestem po pani stronie. W ogóle nie piję. Mhm.
Dobrze to słyszeć. A, to może o córce? Pani Krętarzewska, muszę pani coś powiedzieć, ale nie wiem jak. Zuzia to pani córka. Zajebisty sposób na powiedzenie o tym. Co takiego? Pan sobie żartuje. Jak to możliwe? Powiedziano nam, że zmarła. No nie, nie zmarła. Żyje se. Naprzeciwko ciebie. Kumpluje się z twoim synem. Jest pan pewien? To niemożliwe. Nie wierzę. Sprawdziłem dwa razy. To z całą pewnością pani córka. Nie mam pojęcia, jak to się mogło stać. Widocznie ktoś się pomylił. Ale teraz to nie ma znaczenia. Liczy się tylko, że może pani ją uratować. Tylko jak trafiła do Shimmerów? Przecież oni przyjechali do Valverde na leczenie niepłodności. Mieszkamy w Valverde. Podejrzewam, że to zmyślili. Podejrzewam, że to zmyślili, żeby ludzie nie pytali, czy Zuzia jest adoptowana. Zuzia to moja córeczka. Ale jest pan pewien? Całkowicie. Jak pomóc? Zrobię wszystko. Zrobię wszystko. Jest w stanie krytycznym. Potrzebuję dawcy szpiku. Nie musi pan nic nie mówić. Zostanę dawcą. Dziękuję panu. Powiem wszystko mężowi. Będzie w niebo wzięty. Nie powiedziałbym, że jest w niebo wzięty. E? Przecież położę ten telegram. A. Dotarły do nas wieści o błogim śnie. Brak mi słów. Nie, to jest to, co już było. Nie, to jest coś innego. Od kiedy tu jestem i muszę żyć w tych okropnych warunkach, nauczyłem się doceniać wartość życia. Niedaleko naszego obozu mieszka pustelnik. Ma jakieś 90 lat. Leczył mnie ziołami, gdy dostałem zapalenia płuc. Gdyby nie on, to pewnie by mnie już nie było. Całe szczęście, że nie zażądał pieniędzy, bo nie miałbym mu jak zapłacić. Cieszę się, że zostało ci jeszcze dużo czasu. Możesz tak myśleć. Rząd ma na to inne zdanie. Keller tu jest. Czy w tym mieszkaniu ktoś jest? Proszę powiedzcie, że nie, bo on was przeszukał. Nie ma. Chodzimy. Muszę szybko o i cyk, dobra. To już przeszukiwałem. Nie pamiętam, czy przeszukiwałem. Zaraz sprawdzimy.
No dawaj to krzesło. Umiejętnik grzebnika na koniec. Więc no, dawaj mi to. Kamerkę montuj. I przeszukujemy. Dobra, Luiza i Marek. Jak on ma? Jakub. Nic, a tu nic nie ma. Montuj kamerę. Nikt nie idzie, nikt nie idzie. Jakaś petarda walnęła. Zagraniczny list. On ma 50 lat. Ty to może być dużo warty. Dobra. Dawać mnie to. Kawior. Dawaj. O, ona tu przyszła. Kola, gazowany napój. Książka, czytasz. Dobra, biegnij. Dzięki za oglądanie odcinka. Był on nagrywany na Twitchu, na streamie Twitch TV xvoces. Zapraszam codziennie godzina 13. Czasami się trochę spóźnię. Można sobie popisać na czacie i pooglądać serię na żywo. Siema!